Cześć drodzy widzowie, witam Was na kanale Maciej Różański. Dzisiaj w odcinku prezentacja brony talerzowej Batyra Gepard, także zapraszam do oglądania. Moi drodzy, w tym odcinku powiem Wam specyfikację techniczną tej brony, jakie tutaj zostały wybrane opcje, jak ona została wyposażona. Powiem Wam moje pierwsze wrażenie po pracach, po przepracowanych pierwszych hektarach właśnie tą broną. No i druga sprawa oczywiście, czyli koszty, ile ona kosztowała, ile kosztuje obecnie, także takie dane będą w tym odcinku. Moi drodzy, Batyra Gepard w sumie wyprodukowana w 2023 roku jest ta brona. Tutaj możemy powiedzieć o niej, że to jest brona o szerokości 2,70, czyli 2,7 metra. Talerze 560. Jak widzicie, piasta bezobsługowa. Akurat tu jest wybrana piasta Kraśnik. Zabezpieczenie można powiedzieć, że resorowe. Dodatkowo mamy tutaj wybrany wał daszkowy 500 ze skrobakami. Tutaj widzicie te skrobaki i z zabierakami, czyli po prostu te blaszki, które w razie w, gdyby ta ziemia była bardzo lekka, no to one po prostu pozwalają temu, żeby to się kręciło. Tutaj oczywiście w standardzie mamy włókę i ekrany boczne, no to wiadomo, to jest standard. W standardzie oczywiście też są piasty zwykłe, czyli smarowne, no i wał rurowy. Moi drodzy, taka brona w podstawie waży 1000 kg, jeżeli chodzi o 2,70. Natomiast jeżeli chodzi o 3-metrową, to waży w podstawie 1100 kg. Ta w tym wyposażeniu, czyli wał daszkowy, tutaj mamy jeszcze dobrany rozstaw większy, czyli po prostu pomiędzy talerzami mamy 20 cm szerszy rozstaw niż w podstawie. No i mamy dobrane tutaj te skrobaki i wał daszkowy. Tutaj ta brona w takiej opcji waży 1180 kg. Natomiast 3-metrowa w tym wyposażeniu ona by ważyła o jakieś 1350 kg, tak? W tym wyposażeniu, o którym Wam mówię, tutaj jedyną opcją, jaką można było jeszcze do tej brony dobrać, to jest hydraulika, czyli hydrauliczne sterowanie głębokością pracy, czyli po prostu hydraulicznie byśmy mieli tutaj wał, czyli klipsy, no i na tych klipsach moglibyśmy sobie regulować głębokość pracy.
Talerze tutaj są 560, tak jak już mówiłem, piasty my akurat wybraliśmy bezobsługowe i tu wzięliśmy piasty z tutaj polskie Kraśnik, bo były piasty obsługowe, ale były też piasty bezobsługowe, ale jakiejś tam innej firmy, te były w opcji, wzięliśmy w sumie te. Dlaczego wzięliśmy te? Ponieważ gdzieś tam w sieci można było po prostu przeczytać jakieś tam komentarze, że w poprzednich modelach właśnie tej brony jedyną jaką można powiedzieć wadą właśnie były te piasty, ale tutaj z producentem rozmawiałem i to zostało poprawione z tych, że tak powiem, najnowszych, no z tego najnowszego modelu, czyli właśnie z tego Geparda w takim wyposażeniu, jak go widzicie tutaj, no to naprawdę już niektórzy tam jak mają, no to mówili, że nie narzekają na te piasty, także podobno to jest naprawione. My dodatkowo wzięliśmy tą bezobsługową Kraśnik, bo taka była po prostu w opcji, żeby w razie W zabezpieczyć się też, gdyby te piasty jednak coś tam się z nimi miało dziać. Tą bronę wybraliśmy dlatego, że ona jest jako jedna z takich lżejszych bron, tak? I oczywiście był brany pod uwagę tylko polski producent, bo my tutaj, że tak powiem, gospodarujemy na małym areale, tak 20 hektarów, więc tutaj nie potrzebujemy jakiejś tej brony, że tak powiem, zagranicznej, żeby ona miała naprawdę tą jakość materiałów bardzo dobrą. Wiadomo, że cena takiej brony byłaby podwójna. Natomiast my pracując tutaj na 20, czy maksymalnie ta brona będzie miała robić 40 hektarów rocznie, no to naprawdę wystarczający jest taki sprzęt jako polska maszyna. Pierwsza sprawa, że to jest brona talerzowa lekka. Ona w podstawie, tak jak mówiłem, 2,70 waży tonę. W takiej opcji, jaką wybraliśmy, waży 1180 kg, no to jest naprawdę w porządku. Do takiego ciągnika jak my mamy, czyli tam <clears throat> te niecałe 80 koni, to moi drodzy, no i tak gdzieś tam to nie jest mały ciężar. Przy 80 koniach, jak tam zapuścimy ją na 10-12 cm i jest góreczka, no to tej prędkości 10-11 ciężko jest osiągnąć, tak? Gdzieś jeżeli ją wypłycimy, no to wtedy da się tą prędkość uzyskać te 10-11 na godzinę. Natomiast brona 3-metrowa, każdy by powiedział, że właśnie dlaczego nie kupiliście 3-metrowej. Moi drodzy, 3-metrowa brona już by była jakieś 200 kg cięższa, sama podstawa ona jest 100 kg cięższa. Natomiast <clears throat> dodatkowo ten wał daszkowy, jakieś tam skrobaki, to wszystko też waży, więc jakieś nawet ponad 200 kg. I nie wzięliśmy dlatego 3-metrowej, że nasz ciągnik by sobie nie dał rady, a testowaliśmy już Agromasza 3-metrowego w tamtym roku, to od znajomego mieliśmy pożyczonego, no i ciężko ten nasz ciągnik miał w 3-metrowej podstawie. Brona ważyła 1340 kg w podstawie i właśnie ją robiliśmy. No i powiem wam, że ten ciągnik nie miał lekko, jeżeli był problem troszeczkę też ze sterownością, więc Więc no też od razu odpada, po prostu jest za ciężka, tak? A że batyra jest taką opcją, że oni naprawdę mają te brony w miarę lekkie, no to dlatego zdecydowaliśmy się właśnie na batyrę. Maksymalna głębokość pracy, myślę, że tutaj do 15 cm. Tak jak widzicie, talerze są 560. Te boczne talerze, wiadomo, będą tutaj mniejsze, żeby one nam nie wyrzucały tej ziemi bardzo dużo, żeby one nam nie ryły rowów. Tutaj jak widzicie jest to zabezpieczenie resorowe. My wybraliśmy właśnie taką bronę tu ze względu na tą lekkość, ale to zabezpieczenie sprężynowe też jest moim zdaniem fajną opcją, bo jak tam gdzieś dużo materiału było, to po prostu bardziej można powiedzieć, że pracuje i gdzieś jak ma się to przypchać, no to ten talerz można powiedzieć, że pójdzie górą i ta brona się nie będzie pchała. Tutaj, tak jak niektórzy mówili, że guma się szybciej zużywa, myślę, że zużywa się szybciej tylko w perspektywie lat. Natomiast jeżeli w perspektywie hektarów, no to jak zrobimy na resorze, nie wiem, 200 hektarów, no to ten resor będzie taki, podejrzewam, jaki był. Natomiast jeżeli zrobimy na gumie 200 hektarów, no to też ta guma zależy, czy zrobimy to w 2 lata, czy w 5 lat, bo po 5 latach guma traci swoje na przykład właściwości, czy tam po 6, 7. Natomiast resor moim zdaniem będzie tutaj pewniejszą opcją troszeczkę, tak? Jeżeli chodzi o wał daszkowy, no to wiecie, według nas w sumie chyba najlepszy wał. Jeszcze fajny byłby tandem, ale no to za ciężka ta brona by była. Też bardzo dużo ludzi poleca ten wał daszkowy, no i faktycznie on robi robotę. Dlaczego po prostu brona nowa, a nie używana? Moi drodzy, dlatego, że patrząc na rynek, że tak powiem, maszyn rolniczych, akurat brony talerzowej, to trzeba zapłacić około 16 tysięcy za naprawdę jakiś taki dość mocno zużyty egzemplarz. Jeżeli chodzi o jakieś takie, można powiedzieć, bardziej zadbane egzemplarze, czyli jakiś tam agromasz 3-metrowy lub jakiś Staltech i też nie w takiej opcji jak chcemy, bo nie byłoby wału daszkowego. Druga sprawa, że ta brona 3-metrowa czy agromaszu, czy Staltecha też waży jakieś tam swoje 1300-1400 kg, więc to jest za dużo. I żeby nie kupować na siłę i niekoniecznie kupować taki sprzęt, jakiego nie chcemy, to stwierdziliśmy, że wycenimy sobie taką bronę nową, że batyra była naprawdę fajną opcją, bo była lekka i cenowo naprawdę dobrze wychodziła. Dlatego właśnie zdecydowaliśmy się na sprzęt nowy. On naprawdę niedużo odbiegał od tych używanych, że tak powiem, maszyn. Natomiast no, jeżeli chodzi o po prostu jakość tej brony, no to to się okaże po prostu w następnych latach. Były też pytania, dlaczego nie agregat talerzowy. Już Wam mówię, w sumie dlatego, że agregat talerzowy mieliśmy. Mieliśmy agregat talerzowy 3-metrowy z agromaszu.
I moi drodzy, właśnie dlatego wymieniliśmy agregat na bronę, że po prostu agregat się pchał. My nie siejemy, że tak powiem, swoim sprzętem, tylko bierzemy usługę, więc ten agregat był kupiony dlatego, że był po prostu lżejszy. Natomiast agregat miał bardzo mały prześwit, jeden talerz od drugiego i góra pomiędzy od talerzy do ramy, że to się po prostu pchało. Pchało się, w poplonie się pchało, dlatego wzięliśmy talerzówkę i jeszcze powiększyliśmy ten rozstaw, żeby w razie kukurydzy na ziarno czy jakiegoś poplonu, żeby uniknąć właśnie tej możliwości. Tak jak mówię, my nie siejemy swoim sprzętem, więc też niepotrzebny nam jest agregat, a tamten poprzedni był kupiony ze względu na wagę i na cenę, że to fajnie po prostu tam się komponowało, no to dlatego był agregat, tak? Natomiast, moi drodzy, brona mam nadzieję, że będzie sobie lepiej radziła. Tutaj na razie próbowaliśmy ją zapchać, no to się nie udało. Ziemia po prostu tutaj, że tak powiem, ładnie się przerzuca. Jest ten rozstaw duży, więc po prostu ma się to gdzie wymieszać i naprawdę nie można tutaj narzekać na mieszanie tej brony. Przy 10-11 km na godzinę fajna praca, 8,5, 9,5, no to tak już troszeczkę gorzej, wiadomo, troszeczkę szybciej trzeba jechać, żeby był fajny efekt. Rzuca się po prostu ta ziemia z tych talerzy, ona się przerzuca tutaj i też trochę z tych talerzy może ona się tutaj osadza. To wygląda, jakby to się zapchało, ale po prostu to się nie pcha. Słuchajcie, jeżeli chodzi o taką bronę 3-metrową, bo tutaj mamy 2,70, ale podejrzewam, że większość z Was będzie chciało właśnie zakupić taki 3-metrowy egzemplarz i w takiej opcji jak tutaj my mamy, czyli tak większy rozstaw, czyli o te 20 cm większy rozstaw, zwykłe talerze, 560, tutaj wiadomo ekrany boczne i, że tak powiem, tą włókę macie w standardzie. Wał daszkowy, skrobaki, te zabieraki, czyli te blaszki na wale daszkowym. To wszystko, jeżeli byście chcieli taką bronę 3-metrową kupić, to jest cena 25 200 netto. Natomiast jeżeli chcielibyście dołożyć jeszcze do tego hydraulikę, to macie 1200 zł dopłaty, czyli 26 400 netto kosztuje właśnie taka brona. Tak jak już mówiłem, ekrany boczne i ta włóka jest w standardzie, to, że tak powiem, jest w gratisie. Jeżeli chodzi o ten -1, o którym tam wspominałem w poprzednim odcinku, to jest to, że ta włóka jest zamontowana za blisko moim zdaniem. To jest oczywiście moje zdanie, ona jest za blisko zamontowana tylnego rzędu talerzy i to wszystko jak leci z tylnych talerzy, to po prostu leci w tą włókę i to się pcha. Nawet na najwyższym, jeżeli podnieśliśmy to jak najwyżej do góry, no to niestety, ale to się pchało, czyli można powiedzieć, że tą włókę trzeba by było przesunąć jakieś 10, może 15 cm do tyłu, żeby ta ziemia zdążyła opaść i dopiero żeby ta włóka zaczęła to wyrównywać. W takim wypadku, no niestety wszystko idzie w tą włókę.
W to zgrzebło, można powiedzieć, bo to jest zgrzebło w sumie, wszystko idzie w to i to się niestety pcha, tak? Bo jak widzicie, tutaj jest duży rozstaw pomiędzy tylnym talerzem a wałem, więc tutaj nie ma problemu, natomiast no ta włóka moim zdaniem jest za blisko, to jest jedyny taki minus, który zauważyłem, ale jak ją zdejmiecie, no to tutaj się nic nie pcha i nie ma problemu. Jeszcze można powiedzieć, że w sumie taka jest coś takiego, takie złudzenie w sumie, że tu niby to się pcha. Po prostu z tych talerzy tylnych ta ziemia na tych, można powiedzieć, że na tych nie sprężynach, tylko na tym resorze gdzieś tam się zawiesza i to wygląda, jakby się pchało, natomiast jakby to nie przeszkadza w ogóle. <clears throat> Ale z kabiny jest takie wrażenie, że to by się pchało. Tą bronę próbowaliśmy zapchać w sumie gdzieś tam w jakichś takich mokrych terenach, no nie stanęła, także na tą chwilę jest ok, ale tak jak mówię, testy będą, jak będzie poplon, jak będzie kukurydza na ziarno, wtedy będą testy. O tej bronie co mogę powiedzieć na tą chwilę? No robi fajne wrażenie za jakieś, nie wiem, ekonomicznie można powiedzieć, że to nie jest jakiś tam duży wydatek, no to powiem wam, że na tą chwilę fajnie to wygląda. Oczywiście opinia będzie po kilku latach, jak ona się w ogóle sprawdza, jak żywotność materiałów, talerzy, te piasty, czy się sprawdzają. Natomiast ja teraz werdyktu nie wydaję. To jest brona lekka, <clears throat> więc ona wiadomo, że nie będzie po kukurydzy na ziarno tak gryzła bardzo dobrze, ale chodzi o to, żeby się po pierwsze nie pchała i po drugie, <clears throat> żeby po prostu w miarę ładnie to mieszała, tak? Wiadomo, że naszym ciągnikiem nie zwojujemy tutaj nie wiadomo ile. Jeżeli chodzi o dobre wymieszanie, no to mamy tą bronę Top Disc na zabezpieczeniu sprężynowym, na docisku. Natomiast to jest lekka brona talerzowa Batyra Gepard. Jak najbardziej ogólnie wizualnie mi się bardzo podoba ten sprzęt. Zobaczymy, jak to będzie po kilku przepracowanych sezonach. Na razie werdyktu nie wydaję, ale pierwsze wrażenie robi bardzo dobre. Tą markę po prostu wzięliśmy ze względu na ekonomię i ze względu na wagę, bo były też inne fajne marki, ale no tutaj ceny były naprawdę czasami w podstawie były dużo, dużo wyższe niż ta w opcji. Moi drodzy, w tym odcinku to będzie wszystko. Była tutaj krótka prezentacja właśnie tej brony talerzowej Batyra Gepard, że tak powiem. To, czy ona będzie się dobrze sprawowała, to będziemy wiedzieli dopiero po kilku sezonach. Natomiast to chciałem wam przedstawić, bo wiele osób do mnie pisało, w komentarzach też pisaliście, żeby powiedzieć, jak ta brona się sprawuje, jak ona pracuje. Także no mówię wam, jak jest, jak to wygląda na tą chwilę. Wiadomo, że tam po 5-7 hektarach przepracowanych tą broną dużo nie można powiedzieć, ale pierwsze wrażenie robi fajne. To nie jest żaden materiał sponsorowany, więc mówię wam, jak jest, mówię o jakichś tam pierwszych wadach, pierwszych zaletach.
Także no ceny też Wam podałem, jeżeli byście chcieli taką bronę zakupić, no to musicie się skontaktować właśnie z producentem. Też fajna sprawa właśnie, że tutaj możemy typowo przez producenta, nie przez dealera, także ta cena też będzie u nas korzystniejsza. Moi drodzy, w tym odcinku to będzie wszystko, także trzymajcie się do następnego tygodnia. Cześć.